Teraz już wiemy, jakie są możliwości, kiedy tworzyliśmy te szczeliny za pomocą linii, czyli elementów 2D. Proponuję teraz wykonać dodatkowe ćwiczenie, które pokaże Państwu, w jaki sposób można wykorzystać inne bryły, aby wyciąć te obszary pod szczeliny w tej bryle plenu. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że wrócimy do naszej rodziny i zapiszemy ją pod nową nazwą, czyli File, Save As, Family i teraz dodamy sobie zamiast generic, dodamy sobie voids. Akurat mam wciśnięty klawisz Caps Lock, ale możemy tak zostawić. Save. OK, następnie usuniemy stworzone linie, czyli zaznaczamy i przycisk Delete. W zakładce Create mamy taką opcję jak Void Forms. Tutaj można tworzyć bryły, które będą wycinały inne bryły stworzone za pomocą tych standardowych narzędzi. Więc w tym momencie zaprojektujemy sobie przykładowo dwie szczeliny, które będą nam wycinały nasz model plenu. Zaznaczmy Void Forms i Void Extrusion. Teraz przechodzimy normalnie do rysowania właśnie tej bryły. Jesteśmy na reference level, więc ona będzie związana z tą dolną częścią. I teraz narysujmy sobie dwa prostokąty. O, może być w taki sposób. Następnie za pomocą opcji DI będziemy łapać wymiary. Najpierw boczne do linii referencyjnych. Tutaj dla przypomnienia wszędzie mają być wartości 50, czyli zaznaczamy bok, wpisujemy prawidłową wartość, zaznaczamy bok, wpisujemy prawidłową wartość, również tutaj. Dobrze, następnie zablokujemy sobie kłódkami te wartości.
Mamy zablokowane i teraz jeżeli chodzi o odległości pomiędzy nimi, właściwie powinienem zacząć od linii referencyjnej, czyli tak jak teraz, tutaj zostawmy, niech będzie 30, szerokość niech będzie 60, pomiędzy niech będzie 50 i tutaj niech będzie 60. Tutaj mamy większą odległość, ale możemy na razie roboczo tak zostawić. Czyli mamy narysowany schemat, zarys naszej bryły, która będzie wycinać tą bryłę. Następnie klikamy na Finish Edit Mode i mamy zaprojektowane bryły, które wycinają nam bryłę plenum. Możemy podejrzeć to w widoku 3D. Widzimy teraz w tym miejscu widać wycięcie naszej bryły plenum. O, nawet kiedy naciśniemy, widzimy, że są wycięte. Ponieważ one są bardzo wysokie, musimy przejść na widok front. Wtedy na tym widoku front możemy skopiować na przykład tą płaszczyznę odniesienia, copy. Przeniesiemy ją tutaj. I te nasze bryły wycinające zwiążemy od razu z tą płaszczyzną. Zauważcie Państwo, że wystarczy, że zaznaczam jakby jeden element, a jednocześnie edytuję, czyli wysokość edytuję dla dwóch szczelin. W przypadku tych naszych króćcy mieliśmy taką sytuację, że zarówno to, ten króciec, ta bryła dla króćca, dedykowana dla króćca, jak i tutaj była rysowana oddzielnie, zatem każdą oddzielnie musieliśmy edytować i dopasowywać. Tutaj wszystko narysowaliśmy w ciągu jednej edycji, więc wystarczy, że tylko dopasowuję jedną rzecz, nie muszę tego robić dla drugiej szczeliny tak samo. No i teraz dodamy sobie wymiar DI i powiedzmy, niech to będzie rzędu 4 cm, czyli 40 mm. I również to sobie zablokujemy. Roboczo można podpatrzeć. Roboczo można podpatrzeć w widoku 3D. Widzimy, że teraz mamy takie wycięcia. Zobaczmy teraz, jak wyglądałaby ta rodzina w naszym modelu roboczym. Otwórzmy ponownie model roboczy, chyba że już macie Państwo otworzony. I teraz do tego naszego modelu roboczego robimy load into the project i po prostu sobie wstawimy tą naszą rodzinę nawet i w tym miejscu. Dobrze, że mamy dwie obok siebie, więc wtedy można zobaczyć różnicę, tak? Ta rodzina Ta rodzina jest stworzona za pomocą linii, natomiast ta jest stworzona za pomocą tych szczeliny, tych voidów. Widzimy, że bardziej realistycznie wygląda rodzina stworzona za pomocą voidów, tak? Natomiast jakie są, na czym polega haczyk tak naprawdę? Wybierając tą rodzinę jako pierwszą, którą Państwu opisałem, pokazałem Państwu najprostszy i najszybszy sposób, w jaki sposób można to zrobić i w jaki sposób można też kontrolować widoczność, tak? Mamy trzy szczeliny, tu mamy dwie szczeliny, tu mamy trzy szczeliny, tak? Czyli jest to związane za pomocą parametru widoczności, który definiowaliśmy podczas edycji pierwszej rodziny. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę tak naprawdę razem z voidami, to zwróćmy uwagę, kiedy wróciliśmy teraz do edycji rodziny, że kiedy zaznaczymy naszą rodzinę voidów, nie mamy do dyspozycji takich parametrów, nie możemy związać widoczności tych elementów parametrem. I tak jest domyślnie. W jaki sposób można sobie poradzić z tym, czy w jaki sposób można to obejść? Otóż najlepszym rozwiązaniem będzie wyeksportowanie tych naszych voidów do oddzielnej rodziny i wtedy zauploadowanie jej z powrotem do rodziny naszego nawiewnika. W jaki sposób to można zrobić efektywnie? Możemy zaznaczyć to i teraz klikamy Copy. Następnie wchodzimy do File, New i Family. Tworzymy nową rodzinę, czyli mamy Revit Families, Templates i Metric Generic Model. I następnie, będąc już w tej naszej nowej rodziny, zakładka Modify, Paste, Align to Current View. Dzięki temu skopiowaliśmy nasze voidy do oddzielnej rodziny. Teraz zapiszemy tą rodzinę. Save as Family, Revit Families, Working i tutaj nazwę je jako Voids. Wyłączę tylko caps locka. Voids. Dobra. I zapisujemy. Mamy zapisaną. Następnie wracamy do naszej rodziny, naszego terminala, usuwamy te voidy i teraz Insert, Load Family, Revit Families, Working i Voids.
Wstawiliśmy z powrotem naszą rodzinę i teraz w zakładce Generic Models mamy Voids. Teraz możemy je ustawić i proszę zwrócić uwagę, że kiedy klikniemy na nasze szczeliny, pojawia nam się znane dobrze okienko z właściwościami, w tym również możliwość kontroli i przypisania parametrów widoczności. Dzięki temu możemy na przykład ustalić, aby te voidy były widoczne tylko wtedy, tylko w tych typach, których mamy zaznaczone opcje widoczności dwóch szczelin. Jakie mamy plusy i minusy tego rozwiązania? No, jeden z głównych minusów polega na tym, że kiedy klikniemy DI i będziemy chcieli dokładnie złapać wymiar, to nie będziemy mogli złapać wymiaru do tego elementu. Druga rzecz jest taka, i to jest ciekawe, to jest związane z geometrią tej rodziny, że kiedy przesuwamy ten element, to zobaczcie Państwo, że podświetlają nam się reference planes, a to jest dlatego, teraz możemy na przykład zblokować to, to jest związane z tym, że w tej rodzinie naszej, kiedy pójdziemy na niego prawym przyciskiem myszy, mamy zamodelowane te dwie, patrząc na reference line, mamy te dwie nasze reference planes i wtedy one jakby automatycznie je podczytuje do naszej tej rodziny, do której są one wstawione. Kiedy zauploadujemy, robimy load into the project, Revit Families roboczy, klikniemy OK i nadpiszemy tą poprzednią wersję. Teraz mamy typ A, tak, czyli mamy wreszcie możliwość kontroli widoczności. Jeżeli zaznaczymy typ B, dwie szczeliny, pojawiają nam się te szczeliny. Tylko zwróćmy uwagę, że jeżeli na przykład w przypadku tego nawiewnika, tak jak pokazywałem, te wymiary są trzymane. Jeżeli zrobimy edit type i na przykład zrobimy 1200, klikniemy OK, to one automatycznie nam się dopasują do nowej długości nawiewnika albo wywiewnika. Jeżeli teraz klikniemy na to i zrobimy tutaj 1200, to one zostaną nadal w tym samym miejscu, w którym są. Czyli podsumowując, używając opcji razem z bryłami, które wycinają inne, Możemy się spodziewać lepszych widoków graficznych, natomiast wymaga to o wiele większego nakładu pracy, aby stworzyć w pełni funkcjonalną rodzinę, która będzie również elastyczna pomiędzy typami, ponieważ najpierw trzeba tworzyć voidy, później trzeba je uploadować do oddzielnych rodzin. W tych oddzielnych rodzinach, na przykład żeby trzymać tą odległość, trzeba byłoby w tej rodzinie tych voidów stworzyć tutaj dodatkowe parametry, czyli dodatkowe linie, do których można by było przyczepić wtedy te voidy i wtedy, jeżeli byliśmy w tej naszej rodzinie, to wtedy po zauploadowaniu tej naszej rodzinie te dodatkowe parametry byłyby w edit type tutaj do użycia. Tak czy inaczej, każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Ja Państwu przedstawiłem dwie opcje, tak naprawdę to, w jaki sposób moglibyśmy zamodelować te przestrzenie, te szczeliny. Byłoby jeszcze kilka, aczkolwiek w moim doświadczeniu najczęściej jednak stosuje się te elementy, które są szybkie i sprawdzone, a więc najczęściej jest to używane tak naprawdę za pomocą zwykłych linii. W przypadku bardziej skomplikowanych elementów, gdzie również na przykład jest sczytywana powierzchnia tego plenum, wtedy stosowane są faktycznie voidy, no bo te voidy jakby bezpośrednio wpływają tak naprawdę na powierzchnię, która ma ten element, więc w przypadku obiektów kubaturowych, gdzie na przykład trzeba byłoby podać ilość blachy albo specjalną jakąś konstrukcję, wtedy istotne by było zastosowanie tych voidów. Natomiast w naszym przypadku, gdzie tak naprawdę głównie zależy nam na koordynacji widoku i funkcjonalności tak naprawdę tego elementu dla instalacji sanitarnych, takie rozwiązanie z liniami w zupełności wystarczy.